Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. To, co dzisiaj czuję, że Duch Święty chce przekazać, to to, że Bóg nie zawsze działa w taki sposób, jak my myślimy, że zadziała. I czasami rozwiązanie naszego problemu będzie zupełnie inne, niż się spodziewamy. Myślę, że część osób, która to ogląda, musi się otworzyć na to, że to, w jaki sposób Bóg uratuje cię z danej sytuacji, to, w jaki sposób Bóg zadziała w sytuacji, w której aktualnie jesteś, o którą się modlisz, może być zupełnie inne, niż się spodziewasz. Czasami sposób działania Boga może się nam na początku nie podobać. Może być tak, że spodziewaliśmy się, że Bóg zadziała zupełnie, zupełnie inaczej, że można to było rozwiązać w zupełnie inny sposób, a Bóg rozwiązuje go w swój sposób i może czasami tak być, że to się nam nie podoba, a czasami nawet możemy, może nam się wydawać, że to, co się dzieje, nie jest od Boga. I oczywiście każdego sytuacja jest inna. I to, żeby zweryfikować, czy dana sytuacja, która nas spotyka w życiu, jest od Boga, czy nie, to my sami musimy z Bogiem przebywać, my sami musimy Go pytać, my sami musimy się utwierdzać u Niego, że to rzeczywiście jest od Niego, że to rzeczywiście to, co się dzieje, rzeczywiście jest dla naszego dobra. Bo czasami bywa też tak, że sytuacja, w której jesteśmy, to nie jest coś od Boga, że to nie układa się w jakiś tam sposób, ale to rzeczywiście czasami nie jest od Boga. Bo czasami jest tak, że Bóg chce, żebyśmy byli jednak w trochę innej sytuacji i wskazuje nam pewne ruchy, które powinniśmy wykonać i gdybyśmy te ruchy wykonali, to rzeczywiście sytuacja by wyglądała zupełnie inaczej. Więc oczywiście każdy z nas ma swoją odpowiedzialność, żeby przyjść do Boga, żeby spędzić z Nim czas, żeby dowiedzieć się, żeby dowiedzieć się, co aktualnie w naszym życiu się dzieje, co robić dalej. To jest nasza odpowiedzialność, żeby mieć na tyle bliską relację z Bogiem, żeby wiedzieć chociaż trochę, co się mniej więcej dzieje. Ale czasami jest tak, że Bóg działa w naszym życiu, a my tego nie widzimy. Czasami może nam się wydawać, że Bóg się nami nie zajmuje, czasami może się nam wydawać, że to, czego aktualnie doświadczamy, jest jakąś może porażką, ale jeżeli Bóg to skoordynował, jeżeli to Bóg nas wsadził w tą sytuację, to możemy mieć pewność, że to będzie miało dobre owoce. I takim fragmentem, który myślę, że trochę pokazuje taką sytuację, jest fragment Łukasza dwadzieścia cztery, gdzie Jezus już zmartwychwstał. Widzimy tutaj, że uczniowie Jezusa, pomimo tego, że Jezus tłumaczył im wiele rzeczy i pomimo tego, że, i pomimo tego, że w Starym Testamencie były o nim proroctwa, uczniowie Jezusa dalej nie rozumieli tego, co tak naprawdę wydarzyło się na krzyżu. A tego samego dnia dwaj z nich szli do wioski zwanej Emmaus, która była oddalona o sześćdziesiąt stadiów od Jerozolimy, i rozmawiali ze sobą o tym wszystkim, co się stało. A gdy tak rozmawiali i wspólnie się zastanawiali, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi, lecz ich oczy były zakryte, żeby go nie poznali. I zapytał ich, cóż to za rozmowy prowadzicie między sobą w drodze? Dlaczego jesteście smutni?
A jeden z nich, któremu było na imię Kleofas, odpowiedział mu: Czy jesteś tylko przechodniem w Jerozolimie i nie wiesz, co się tam w tych dniach stało? I zapytał ich o czym? A oni mu odpowiedzieli: O Jezusie z Nazaretu, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie przed Bogiem i całym ludem. Jak naczelni kapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że on odkupi Izraela, lecz po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak to się stało. Nadto niektóre z naszych kobiet zdumiały nas, były wcześnie rano przy grobie, a nie znalazłszy jego ciała, przyszły mówiąc, że miały widzenie aniołów, którzy powiedzieli, iż on żyje. Wówczas niektórzy z naszych poszli do grobu i zastali wszystko tak, jak mówiły kobiety, ale jego nie widzieli. Wtedy on powiedział do nich: O głupi i serca nieskorego do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Chrystus nie musiał tego wycierpieć i wejść do swojej chwały? I zaczynając od Mojżesza i wszystkich proroków, wykładał im, co było o nim napisane we wszystkich pismach. A więc widzimy tutaj, że ci dwaj mężczyźni mieli sporo informacji, które dla nas teraz są absolutnie oczywiste i banalne do stwierdzenia, co tam się wydarzyło. I wydawało się tym dwóm mężczyznom, że tak naprawdę powinni się smucić i że Jezus przegrał. I czasami tak jest w naszym życiu. Czasami nam się wydaje, że sytuacja jest przegrana, czasami nam się wydaje, że Bóg o nas zapomniał, czasami nie rozumiemy tego, co się dzieje, pomimo tego, że Bóg mówi do nas wielokrotnie, pomimo tego, że nam wiele tłumaczy, pomimo tego, że mamy szansę dowiedzieć się, co się dzieje w naszym życiu, mamy szansę rozmawiać z Bogiem cały czas i bardzo często to robimy, to mimo to nie rozumiemy do końca, co się dzieje i mimo to wydaje nam się, że sytuacja może być na przykład, może nam się wydawać, że sytuacja jest nie na naszą korzyść. Ale trzeba pamiętać o tym, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy miłują Boga, którzy naprawdę z Nim żyją. I jeżeli żyjesz z Bogiem, jeżeli naprawdę Go słuchasz, jeżeli spędzasz z Nim czas, jeżeli naprawdę jesteś Jego uczniem, uczennicą, to możesz być pewna, że On Cię prowadzi w dobre miejsca i pomimo tego, że czasami nie rozumiemy tego, co się dzieje, możemy być pewni, że On wie dokładnie, co robi i ma idealny plan na wszystko. To, że czasami nie rozumiemy tego, co się dzieje, nie oznacza, że jesteśmy w złym miejscu. Więc pytaj Boga, bądź przy Nim dalej, dociekaj, bo nie ma w tym nic złego, żeby zadawać Bogu jak najwięcej pytań. Ale jeżeli Bóg mówi ci, że masz Mu zaufać i że wszystko ma pod kontrolą, to naprawdę możesz Mu zaufać i możesz być pewna, pewny, że wszystko jest pod kontrolą. Dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Bardzo dziękuję za wszystkie ostatnie kawki. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem. Do zobaczenia.